Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś dzień wycieczkowo-podróżniczy. Chciałbym zabrać was w fascynujące miejsce. Nieco już zapomniane, zniszczone, ale wciąż piękne i interesujące. Także co, odpalamy maszynerię i czołem ku przygodzie. Chodźcie! Krótka przerwa na tankowanie i spójrzcie tylko, jak piękny widok rozpościera się z parkingu stacji benzynowej. No, jedziemy dalej. Rzeka Wisła, a w tle długi most Tczewski. Jeden z wielkich zabytków w okolicy. No i proszę, zamek Krzyżacki Malbork, stolica państwa krzyżackiego i największy ceglany zamek w Europie. Będę musiał tu kiedyś przyjechać, opowiedzieć wam co nieco o tym zamku, no ale to już jest opowieść na inną historię. O, i samotna baszta przy wjeździe do miasta. Proszę. Spójrzcie tylko, jak pięknie. Musiałem się tutaj zatrzymać. Złote łany rzepaku, polskie złoto. Jak tylko będziecie przejeżdżali koło takiego dużego pola, zatrzymajcie się na chwilę, stańcie i nabierzcie mocno powietrza w płuca. Zapach kwiatowy jest po prostu niesamowity i trzeba to poczuć, przeżyć. Tak pachnie Polska w maju. Lecę dalej. Ciekawe, ile oleju wychodzi z takiego pola. Ile z hektara na przykład rzepaku wychodzi oleju? Piszcie proszę w komentarzach, jestem szalenie ciekaw. Drogowskaz, Pudłowiec w lewo. No to jedziemy. A...
Dalej prosto.
No tak nie bardzo prosto, panie G P S-ie. No ale nic, próbujemy. Tylko nie mówcie nikomu, że pod zakaz jeżdżę, bo by dopiero było. Ciekawe, co tam jest, że jest zakaz. No i dobra, już wiem, dlaczego był zakaz. Drogę robią, nie można przejechać. Pytałem się gościa z kopary. Powiedział, nawróć pan i objazdy mieć. A zresztą tam zakaz był, to po co żeś wjeżdżał? Ja mówię, no jo, jo, dobra. Dobra, zawracam i jadę naokoło.
Ale piękny jest ten rzepak. Cały czas nie mogę wyjść z podziwu. No i jesteśmy na miejscu. Po kilku przebojach udało się dotrzeć do ruin Pałacu Popławskich. Chodźmy, zobaczymy, jak on wygląda z bliska. Wow. Niesamowity widok. Krokwie dachowe, zobaczcie, wypadły już ze swojego miejsca. O, w każdej chwili to się może zawalić. Tak samo tutaj gzyms. O, spójrzcie. Widzicie? Wszystko spękane. Na tyłach pałacu znajdują się takie wielkie, ponad dwustuletnie dęby. Tutaj jest park, w którym są one zasiane. Jak głosi legenda, zasiane one są na cześć braci Dreher. E, braci, którzy byli we władaniu tego otoż majątku, no i z państwowego pruskiego folwarku zrobili własność prywatną, no i zaczęli w to inwestować jako pierwsi pieniądze. Później braciom się zmarło, no i Popławscy przejęli dwór i dalej zaczęli budować. Ja może do najmniejszych nie należę, ale przy tym dębie czuję się jak krasnoludek. Czuć od tego drzewa naprawdę energię wieków. Niesamowita sprawa. Wieża z okienkami w cztery strony świata, z pięknie zdobionymi balkonami, również wysuniętymi w cztery strony świata. A u góry na dachu drzewo rośnie. Natura zawsze sobie poradzi. Całość wybudowana jest w stylu angielskiego neogotyku. Ten styl charakteryzuje się licznymi zdobieniami. Spójrzcie na parapety, na te tutaj podpory u góry. Są one tutaj na wieżach, są na wieży głównej. No, twórca miał taki zamysł, projektant, że na zdjęciach ten cały dwór miał wyglądać tak, jakby był narysowany ołówkiem. No i chyba to się projektantowi udało. Wchodzimy do środka, do państwa Popławskich. Na wprost, na przestrzał korytarz po prawej stronie pokoje. Tu u góry mały pokoik, sypialnia. Zobaczcie, drewniana tutaj konstrukcja stolarska wciąż się zachowała. Tu ją słabo widać, spróbujemy ją pokazać z drugiej, z drugiej strony.
No a tutaj po lewo też jakieś przejście, pokoiki, a nad wszystkim majestatycznie góruje neogotycka wieża. Deski zbutwiałe, całe pierwsze piętro się zawaliło. Konstrukcja miała dwa i pół piętra, z tego co przeczytałem, to znaczy no musiał być parter, pierwsze piętro i jakiś strych, no bo wieży tutaj chyba nie liczymy do pięter. Stanowiła ona ozdobę posiadłości. No i może u góry była jakaś sypialnia? Dla kochanków, na schadzki z pięknym widokiem na okoliczne pola. Nie wiem, nie wiem. Dobra, spróbujemy po tych cegłach tutaj pochodzić. A tutaj z konstrukcji więźby dachowej, spójrzcie. Wystają stare, stareńkie gwoździe. O proszę, tak się kiedyś budowało. Ile to roboty było zrobić coś takiego. O tym właśnie charakteryzował się styl neogotycki. Coś pięknego, ale niestety trzeba o to dbać, bo tak porzucone. Sami widzicie, że zmywają się te ozdoby razem z deszczem i mrozami. A szkoda, a szkoda, musiało to wyglądać pięknie. Dobra, chodźmy do środka, może da się wejść na tą wieżę. Pomimo że ciężkim, to bym spróbował. Wejście tak wygląda. Niezachęcająco. O! Przeszkoda, drut kolczasty. Zwinięty. Jakoś sobie poradzimy. Zdecydowanie ten dwór był podpiwniczony, co zresztą no musi być oczywiste, no bo dawniej przecież mięsiwa, wina, piwa, warzywa przecież trzeba było gdzieś przechowywać. Natura jednak, jak widać, zrobiła swoje, poradziła sobie z tym miejscem pięknie. Aha, bo tutaj z tego co widzę, to musiał się kończyć jakoś ten budynek, a tu zaczynała się ziemianka, część piwniczna. Bo tutaj te cegły, z tego co widzę, są w ziemi tutaj już. O, spójrzcie. Więc tu musiała zaczynać się ziemianka. I piwnice. Może ostały się jakieś jeszcze antałki rubinowych specjałów, czy też zasuszone mięsiwo, ale musiało być dobre teraz po takich dwustu latach. Znaleźć tam taki, taką beczułkę wina razem z mięsiwem. A, coś niesamowitego. Dobra, no ale gdzie to wejście na wieżę, bo już trochę się rozmarzyłem. O, tak to wygląda. Więźba dachowa, robiona setki lat temu przez stolarza. Przez dekarza w zasadzie. Wciąż się trzyma. Chłop byłby dumny ze swojej roboty. No ale wciąż nie widzę tutaj wejścia do rzeczonej wieżyczki. Ciasny korytarzyk.
Może zostało zamurowane, co by ludzie się nie szlajali. Toż to niebezpieczne przecież. No to spójrzcie. Wejście do piwnic. Wchodzimy? Wchodzimy. Czyli co? Tu musiała być gdzieś część kuchenna. Z tej strony, od strony wielkiego, pięknego dębu. Część kuchenna. Tutaj część spiżarniana. No bo stąd musieli dostarczać produkty tutaj tragarze i wnosić je tam do piwnicy. Tylko wtedy co robiła tamta piwniczka z przodu? Może to było jakieś inne wyjście tej piwnicy. No dobra, wchodzimy, zobaczymy. O, witamy we dworskich piwnicach. Mm, charakterystyczny zapach piwniczny. Ależ tu wspaniale by dojrzewały mięsiwa. Sklepienie, wiodełkę. Bardzo ładnie ułożone. A tutaj wydaje mi się, że była kuchnia. Jakieś palenisko z kominem, z wyjściem tutaj do góry. O, może przygotowywali tutaj część posiłku. Resztę u góry, w kuchni. Sam nie wiem, tutaj zrzut. Aha, tu pewnie był zrzut węgla. Złap się ostrością. Tutaj zapewne był zrzut węgla. A tutaj było palenisko grzejące w domu. Tylko nie wiem, czy w tamtych czasach, w tysiąc osiemset, tam którymś roku, sześćdziesiątym bodajże, jak Popławscy ten pałac upgrade'owali, czy było już takie ogrzewanie centralne, ale to by miało sens. Tylko co robił ten hak tutaj na mięsiwo? Może grzali i oprawiali zwierzęta, korzystali z przestrzeni. Nie wiem, dobra. Wychodzimy stąd. Dwór ten poza swoim jakże pięknym angielskim, neogotyckim sznytem oraz parkiem pełnym dębów ma też swoją mroczną historię. Otóż po braciach Drehr przejęła folwark Amelia Popławska. Ożeniła się ona z Ernstem Jenke, no i para bardzo dobrze wpłynęła na całą posiadłość, folwark przemieniając w dwór szlachecki, jakim go widzimy po dziś dzień. Para miała jedną córkę, Margaret, która odziedziczyła po nich schedę, no i również dbała o majątek aż do rozpoczęcia się wojny. Ale jak się okazuje, Amelia Popławska nie miała tylko jednego dziecka. Przed Margaret miała ona również córeczkę. Ta córeczka jednak po kilkunastu dniach męczenia się była bardzo chora, zmarła.
Rodzice byli tak zrozpaczeni, że też nie wiadomo dlaczego, ale nie pochowali dziecka ani na cmentarzu, ani w grobowcu. Zakopali je gdzieś tutaj na tyłach budynku pod oknem. Gdzieś przy wejściu do piwnicy. No i jak mówią starzy, jak mówią legendy, po dziś dzień słychać w ruinach tego budynku płacz małego dziecka, płacz niemowlęcia. Rozmawiałem tutaj z młodymi, którzy się kręcili w okolicy. Mówili, że niektórzy też to słyszeli. No i wybierają się co jakiś czas z latarkami sprawdzić, co się tutaj dzieje. Czy ktoś kolokwialnie nie robi sobie jaj? Czy może faktycznie w tych ruinach mieszka coś jeszcze poza wiatrem? W tej chwili w okolicy jest tartak. Słychać pewnie przez cały film, jak zasuwają piły spalinowe. Pięknie pachnie drewnem. No ale widok pałacu niestety taki piękny już nie jest. Odchodzi powoli zapomnienie. Z każdą kroplą deszczu, z każdym podmuchem wiatru, z każdą zmianą pory roku, z każdym machnięciem wahadła w zegarze zamek odchodzi w zapomnienie. Tak sobie chodzę i chodzę, zwiedzam, aż zaczęło mi burczeć w brzuchu. Przerwa więc na popas. Mam dzisiaj bigos przetrwania, odcinek możecie zobaczyć na kuchni Kwasiora. Link będzie znajdował się pod tym filmem. Ten bigos jest już z kaszą, więc jest w słoiku pełnoprawnym daniem. Siadam sobie na schody tutaj w wejściu i zabieram się za jedzonko. I to jest to magiczne uczucie być niemalże w tym samym miejscu, co fotograf stojący tu w dziewiętnastym wieku i robiący zdjęcie tej posiadłości. Tak wygląda teraz, a tak wyglądała kiedyś. Majestatycznie, prawda? Spójrzcie tylko na niebo! Nad parkiem pełnym dębów braci Drehr zachodzą burzowe chmury, co świadczy o tym, że zaraz rozpęta się tu prawdziwa ulewa, której chcę uniknąć ze względu na sprzęt, którym kręcę. Zostawiam was więc z tym pięknym widokiem ruin, pięknym, ale trochę nieszczęsnym, bo wydaje mi się, że kilka, może kilkanaście lat i to miejsce po prostu wchłonie natura. Do zobaczenia! Co jak co, ale widok na folwarczne ziemię był naprawdę zacny. Spójrzcie tylko. A tam droga do domu.